Witam, z tej strony asembler.pl. Ten odcinek rozpocznie nowy cykl, w którym będę komentował ciekawe programy z pakietu sysinternals. Sysinternals to jest zbiór narzędzi, wśród których znalazły się programy do diagnostyki i tuningu Windows oraz połączeń sieciowych, a także bezpiecznego usuwania zbiorów. Są tak dobre, że zostały udostępnione przez Microsoft jako oficjalne narzędzia systemowe. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dokładnie aplikacją autoruns, ponieważ jak wiecie, po zainstalowaniu kilku aplikacji zauważamy, że Windows jest pełen niechcianych komponentów, a system operacyjny startuje coraz wolniej. Autoruns pozwala przejrzeć listę programów uruchamianych po włączeniu komputera i usunąć zbędne elementy. Tak więc uruchamiamy autoruns. Powinniśmy go uruchomić z prawami administratora. Jeżeli nie macie praw administratora na waszym profilu, to robicie to w ten sposób. Jak widać, mamy tu wszystkie komponenty, które są uruchamiane tuż po włączeniu komputera. Mamy tutaj nazwę komponentu, opis, firmę, która wyprodukowała ten program, a także tutaj mamy ścieżkę poszczególnych komponentów. Jeżeli chcemy wywalić ze startu któryś z komponentów, odznaczamy checkbox. Przykładowo ja tutaj nie chciałbym, aby wraz ze startem Windowsa uruchamiało mi się Hamachi, a także Bluetooth. Możemy także zobaczyć dokładne miejsce w rejestrze poszczególnych komponentów, klikając prawym, a następnie Jump to Entry. Jak widzimy, jesteśmy w edytorze rejestru, a dokładniej w miejscu zapisu tego komponentu. Możemy zmodyfikować wartość. To jest także doskonały sposób do naprawienia zainfekowanych systemów. Jeżeli mamy pewną wiedzę i wiemy, że przykładowo taki proces jest malwarem, możemy go od razu wywalić z systemu. To tyle w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania czy komentarze, śmiało możecie pisać. Jeżeli film Wam się podobał, możecie dać łapkę w górę, a jeżeli chcecie być na bieżąco, możecie mnie zasubskrybować. Pozdrawiam.